Memy i żarty stały się prawdą. Porter bałtycki w wersji bezalkoholowej. Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Bezalkoholowy porter bałtycki to jest coś, co się pojawiało, tak jak wspomniałeś, w żartach. Nikt nie myślał o tym chyba na poważnie, poza browarem Amber, który stwierdził, a my wam pokażemy.
Znaczy myślę, że parę browarów myślało o tym na poważnie, ale nikt się nie podjął.
Nie, no okej, mogło.
Pamiętam jeszcze półtora miesiąca temu jakoś, po sędziowaniu warszawskiego konkursu piw domowych w kategorii Porter Bałtycki, coś tam żartowaliśmy, ha, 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 kiedy Porter Bałtycki bezalkoholowy? I Paweł Leszczyński powiedział, no ha, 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 zobaczycie. No, on już, on już wiedział. A jak parę dni później wszyscy się dowiedzieli. No i to był, no to jest jedna z najgorętszych premier tego roku. Jeśli chodzi o potencjał, jeśli o zaskoczenie, potencjał memiczny też trochę.
Mhm. Tak, no zaskoczenie jest to ogromne. Miejmy nadzieję, że pozytywne zaskoczenie. Na razie pozytywne pod tym względem, że ktoś się na to zdecydował, ktoś uznał, że to jest na tyle dobre, że można to wypuścić.
Tak. Tak.
No a zaraz zobaczymy, czy też jest po prostu dobre.
Tak. No wiadomo, Porter Bałtycki jest piwem mocnym. To jest piwo, które ma osiem, od osiemnastu do dwudziestu dwóch plato ekstraktu lub w wersji imperialnej nawet tam trzydziestu sześciu. I alkoholu ma no tak siedem i pół, to jest takie przyzwoite minimum, więc zrobienie czegoś, co będzie miał poniżej pół procenta alkoholu i będzie smakowało jak porter bałtycki i nie będzie po prostu całą masą cukru ulepem, no to jest naprawdę sztuka piwowarska. To jest naprawdę coś, jeżeli się udało. Amber Browar, bezalkoholowy porter bałtycki z serii Po godzinach i jest tutaj ekstrakt osiemnaście jeden. Bo jak była pierwsza informacja, że coś takiego jest, no to wszyscy pomyśleli, a zrobili po prostu tam dziesięć plato, tam jedenaście. Nie, osiemnaście. Czy to jest, są parametry, z których można wyciągnąć osiem procent alkoholu, osiem i pół, dziewięć, jak się tak naprawdę postarać. Więc ilość cukrów, jaka tutaj zostaje.
No jest tych cukrów sporo i na pewno nie jest to piwo dietetyczne.
Mhm. No ale wartość energetyczna w stu mililitrach sześćdziesiąt osiem kilokalorii.
No to tak prawie trzy razy więcej niż Miłosław bezalkoholowy.
Tak.
No powiedzmy dwa razy więcej z kawałkiem.
Który, czyli o wiele więcej niż w Grodziskie zdecydowanie.
Mhm.
Znaczy kalorycznie to, to nie jest o wiele więcej niż normalny porter odfermentowany, ponieważ na to, ile piwo ma kalorii, największy wpływ ma ekstrakt początkowy. Im więcej, tym więcej i tyle. Tylko że tutaj będziemy mieć więcej nieprzefermentowanych cukrów. No i zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy.
Mam wrażenie, że jest bardzo ciemny, że jest,
No jest nieprzejrzyste na pewno.
że to jest, jeśli chodzi o barwę, no to tak raczej Imperial Stout i to taki o, fest.
Mhm.
A piana, no to nie jest piana porterowa, więc niestety za pianę musimy odjąć punkty.
Tak, piana jest zdecydowanie za ciemna.
Jest bardzo ciemna. To jest, no kojarzy mi się to z imperialnym stoutem typu Mikkeller Black, czyli takie...
Mhm. Mhm.
Oczywiście Mikkeller Black nie ma tak mocnej piany, ale sama barwa. Tutaj tych słodów palonych poszło sporo. No ale nie barwa jest najważniejsza. Hmm. Okej.
Paloność jest potężna.
Tak, ale nie jest taka stoutowa, potężna.
Mhm.
To się kojarzy tak z kawą zbożową,
Mhm.
ale też z taką lekką przypalenizną.
Tak, trochę, no, faktycznie. To nie jest nieprzyjemna przypalenizna, ale, ale coś, co się przypaliło zdecydowanie.
Mhm. Taka troszeczkę nuta ogniskowa, ale nie wędzona, tylko właśnie takie...
Dymiona taka
Tak, jest palone kawałki drewna i coś na nich, tak jakby palone jakieś... Tak jakby na grillu zostało jakieś resztki jedzenia i to było takie przypalone. Nie, to nie jest spalony sam grill, nie jest spalone ognisko, ale coś, co...
ziemniaczek spalony.
Tak, tak. Skórka ziemniaka spalona.
Mhm. Taka z ogniska.
Taka właśnie, taka z ogniska, tak, to jest to. W ogóle jak tym mieszam, to mam wrażenie, że to jest takie gęste, zawiesiste.
Tak, tak, tak.
W ogóle jak wlewałem, to widać było po prostu gęstość tego trunku.
Mhm.
Okej. Nie do końca stylowo pachnie, ale, ale okej, jest, nie jest źle, natomiast pytanie, czy będzie ulep? No.
No wszystko wskazuje na to, że będzie, ale z aromatu to nie wynika. No dobra. Czy to nie jest ulep. Jest słodycz, ale przez to, że tyle właśnie tej spalenizny tam jest, to jest całkiem przyjemne.
Mhm.
Przypomina mi kawę po prostu.
Mam wrażenie... Tak, mi przypomina trochę imperialny kwas chlebowy, ponieważ ta wysoka paloność, mam wrażenie, że tutaj próbowano tą wysoką palonością, tą zdecydowanie za wysoką jak na styl, niestety trzeba to podkreślić, Próbowano przykryć tą y, słodycz, która tutaj niechybnie jest duża.
Mhm. Mhm.
Więc taka kontra, żeby nie była kontra goryczkowa, żeby dało się to wypić, ta duża ilość słodów palonych ma zadanie to przykryć, plus jeszcze mam wrażenie, że jest tutaj wyższa kwaśność.
Mhm.
I to może właśnie wynikać od dużej ilości palonych słodów. One wnoszą taką kwaśność, która dodatkowo kontruje tą słodycz.
Tak, ale w smaku jest też bardzo dużo skórki chleba takiej właśnie spieczonej. To zostaje na języku na długo właśnie taki, nie wiem, mi się to kojarzy z jakimś żytnim chlebem takim przypalonym, chociaż to akurat nie są pewnie słody żytnie, ale taki tradycyjny chleb.
W ogóle teraz zauważyłem, że w składzie są słody jęczmienne ciemne i słód jasny pociemnych, czyli więcej ciemnych niż jasnych.
Mhm.
No i to tak smakuje. To smakuje jak piwo, które właśnie próbowano ukryć to słodycz, kontrując ją słodami specjalnymi. Nad czym ucierpiała pijalność?
Mhm.
Bo to nie jest tak pijalne jak porter bałtycki. Tutaj tak.
Jest zdecydowanie bardziej gęste, bardziej, więcej ma ciała, jest bardziej intensywne.
Nie piłem nic, nic takiego nigdy jeszcze.
Mhm.
To jest zupełnie nowe doświadczenie. Ono jest ciekawe, jest na pewno bardzo ciekawe. Oczywiście nie ma tu brzeczkowości, bo ona nie ma, nie ma absolutnie żadnych szans się przebić. Obawiam się, że ta słodycz będzie bardziej odczuwalna.
Ja też.
Natomiast jest skontrowana, bo czy zbalansowana? Bardziej bym powiedział, że skontrowana, bo a takiego balansu to nie ma. To po prostu jest dużo jednego i dużo drugiego i to jedno z drugim walczy, żeby to wyszło w miarę. No, jest to bardzo ciekawy eksperyment. Fajnie, że browar się na to zdecydował. Wyszło zdecydowanie lepiej niż myślałem, że wyjdzie. Jak widziałem w internecie opinie bardzo podzielone. Jedni mówią, że super, inni mówią, że absolutnie niepijalne. Widziałem opinię, że to jest w ogóle profanacja i potwarz i skandal. Widzę zastosowanie dla tego trunku. On może całkiem fajnie się sprawdzić w kuchni.
Też właśnie tak myślę o tym, że to może być bardzo fajne do sosów jakichś, do gulaszu, do ciasta, o jakieś takie czekoladowe ciasto.
Tak. No, do ciasta. To może naprawdę być mega sztos w kuchni.
Mhm.
I przez to, że bez alkoholu, no to nie ma problemu, że serwujemy komuś, kto nie może, ten alkohol co odparuje.
I tej chmielowości tutaj nie ma, która przeszkadzałaby w kuchni, więc...
Tak. Tak, tak, tak. No przyznam, że żadne dawno, dawno piwo mnie tak nie zaskoczyło jak to.
Mimo że powinienem się spodziewać, okej, nie czytałem za wielu recenzji, nie oglądałem co youtuberzy piwni na ten temat, to że chciałem być zaskoczony tym, co znajdziemy w tej butelce i byłem.
Hm.
Jestem zaskoczony. Jest to, jest to coś nowego. Jest to coś innego, więc jeżeli nie mieliście okazji spróbować, to absolutnie, koniecznie trzeba. Chociażby po to, żeby sobie wyrobić zdanie. Żeby zobaczyć, co jeszcze można zrobić, żeby zobaczyć, no kurczę, na tym polega craft, przekraczanie granic, eksperymentowanie, robienie czegoś, o czym filozofom się nie śniło. I takie właśnie to jest.
Mhm.
Żarty, tak jak kiedyś y, ucho od śledzia, żarty z haha, co jeszcze dodadzą do piwa śledzia? No to dodamy śledzia.
Orkiszowe z czosnkiem.
Orkiszowe z czosnkiem. Kurczę, wychodzi na to, że browary regionalne, niby takie konserwatywne, a tu raz na jakiś czas pach, właśnie orkiszowe z czosnkiem, bezalkoholowy porter bałtycki. No jest to... Wow. Czy będę po to piwo sięgał? Myślę, że raz na jakiś czas mogę. Bo bardzo mało jest bezalkoholowych ciemnych piw na rynku.
Mhm.
Właściwie tylko chyba stout z trzech kumpli.
E, Fortuna czarna.
A, Fortuna, for, przepraszam, Fortuna i to wy, w, nie mam drivera.
I kiedyś był Mad Driver, ale już go nie ma.
Fortuna nawet ma czarne bezalkoholowe i cold brew.
A czy Kormoran nie ma też jakiegoś ciemnego y, z pomarańczą czy z cytryną?
Mieli, mieli Radlera ciemnego z cytryną, ale już go nie ma od dawna. Znaczy może wróci. No jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawy trunek. No to, to jest w ogóle taki mindfuck, bo to jest jednocześnie piwo intensywne i degustacyjne, ale bezalkoholowe.
Mhm.
I to jest takie...
Mhm.
Pijąc piwo bezalkoholowe, zazwyczaj to jest piwo, które nalewam sobie do, do szkła i wypijam w miarę szybko, bo jest bardzo orzeźwiające, lekkie. A to jest bezalkoholowe, ale jest degustacyjne i jest takie do posiedzenia przy kominku i to jest takie... Co tu się właściwie wydarzyło? Nie rozumiem.
Myślę, że mam podobnie. Znaczy też, y, może nie jest to piwo bezalkoholowe, po które będę y, jakoś szczególnie często sięgać, ale od czasu do czasu chętnie. Właśnie dlatego, że jest takie intensywne, jest ciekawe, to jest coś innego. Y, no może nie po to, żeby szybko się y, nawodnić czymś, ale tak do, do degustacji, szczególnie w sytuacji, kiedy na przykład nie można pić alkoholu, jest naprawdę, naprawdę ciekawe.
No nie. Widzę jeszcze jedno sztosowe zastosowanie dla tego piwa.
Jako dodatek do jakiegoś dania takiego intensywnego, do popicia hamburgera, jakiś żeberek, steka.
Mhm. Tak, tak, tak. Jakieś mięso takie szczególnie grillowane.
To w... tak, w ogóle ten profil, on by tak fajnie mógł pasować, to takie fajne rzeczy, taki, taki food pairing tutaj może być. To w kuchni do food pairingu to to ma moim zdaniem ogromny potencjał.
Mhm.
No do picia też może być. No ale teraz wychodzi, że idąc do lokalu, zakładając, że lokal ma tak to piwo i inne bezalkoholowe, to już można cały panel sobie zrobić. Można zacząć od lekkiego lagerka, później jakieś ipkę, coś owocowego i na deser porter.
Jeszcze witbira można jakiegoś po drodze.
Witbira po drodze i wszystko bezalkoholowe.
Pastry soury.
Świat i ludzie, no. Żyjemy w bardzo ciekawych czasach.
Dla osób, które piją piwa bezalkoholowe.
Tak.
No i fajnie, i nas to bardzo cieszy. Im więcej piw bezalkoholowych smacznych, tym lepiej.
Mhm. Ono jest... No to nie jest porter bałtycki, to w ogóle...
Mhm.
Miejmy to z głowy. To nie jest porter bałtycki. Tutaj z, por- z profilem porteru bałtyckiego niewiele rzeczy się zgadza. Bardziej to jest taki, powiedziałbym, imperialny stout bezalkoholowy, bo ten profil, ta, ta intensywność, tak, ta intensywność, no to nie ma tutaj tej, tego balansu porteru bałtyckiego.
Mhm. I to taki bardzo imperialny. Brakuje owoców, jakiejś takiej kwaśności owocowej.
Profil jest tak zdominowany przez paloność, że to jest tak właśnie imperial stout, ale jest to naprawdę, naprawdę coś bardzo ciekawego. A no i tak, porter bałtycki, ale porter bałtycki powinien być lagerem, a drożdże do piw bezalkoholowych są drożdżami ale'owymi, <laughs> tak więc... Tak, to znaczy, że większość piw bezalkoholowych, bezalkoholowych pilsów, lagerów to ale. No to piwo mnie zaskoczyło. Naprawdę mnie zaskoczyło, ale pozytywnie. Bo bałem się, że to będzie taki ulep, że nie będzie za bardzo skontrowana ta słodycz. Ona jest, jest kontrowana, jest, no jest to bardzo ciekawie skomponowane. Super, że takie piwo w ogóle się pojawiło i, i mam nadzieję, że, że będzie to na tyle dobrze odebrane, że browar będzie to robił regularnie.
Mhm.
Bo wiem, że nie będę super często po nie sięgał, po prostu ta to, że ono ma dużo kalorii, to, to pół biedy. No, piję na co dzień portery bałtyckie, które mają więcej. Natomiast intensywność tego piwa jest tak duża, że to pół litra to w zupełności mi wystarczy.
Nawet pół litra na dwie osoby to myślę, że taka bardziej...
Myślę, że tak, tak. No dwie osoby to jest akurat może nawet trochę za dużo, ale...
Nie, dwie osoby to spoko.
Mhm.
Znaczy samemu, no rozumiem. Degustacyjka powolna, kominek, kotek, książka, Netflix, czy co tam, co tam. Da, da radę.
Mhm.
No ale ogromny szacunek dla browaru Amber za podjęcie tematu, za... No bo na pewno było tyle kombinowania, tyle eksperymentowania. To było, to był projekt, który na pewno trwał długo, bo zrobienie czegoś takiego, no szacun. Szacun ogromny dla browaru, że się to udało, że się w ogóle odważyli. Super. I powtórzę, że każdy musi tego piwa spróbować, żeby sobie chociaż, żeby wyrobić sobie opinię, żeby sprawdzić, co może się wydarzyć w świecie porterowym, w świecie piwnym, bo to jest coś tak innego od wszystkich innych rzeczy, które piliśmy, że po prostu trzeba tego spróbować. Koniecznie.
A my widzimy się.
Za czas jakiś.